Cześć, tu Tomek Jeżewski. Posłuchaj mojego kolejnego podcastu. Witam wszystkich zawałowców, witam wszystkich moich klubowiczów w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj będzie o diecie hiperodżywczej, czyli o sposobie, jak pozbyć się choroby autoimmunologicznej, choroby zapalnej, choroby reumatoidalnej. Z krótkich ogłoszeń chcę Wam tylko przypomnieć, że dla wszystkich chętnych w drugiej połowie czerwca otwiera się okno wejścia do letniego, roślinnego, dietetycznego wyzwania. Jeżeli chcecie coś dobrego dla swojego zdrowia zrobić, zapraszam, zainteresujcie się tym wydarzeniem. Będziemy w ciągu lata starali się troszeczkę zmieniać swoje nawyki. Trudno sobie wyobrazić lepszą porę na taką zmianę w ciągu roku. No, chociażby ze względu na dostępność świeżych warzyw i owoców. Przechodzimy do naszego tematu. Zatem o jakich chorobach będziemy dzisiaj mówili? Wspólną wszystkich chorób autoimmunologicznych cechą jest fakt, że nasz organizm, a konkretnie nasz układ immunologiczny zaczyna wytwarzać przeciwciała przeciwko swoim własnym tkankom, przeciwko własnym strukturom, przeciwko swoim komórkom, przeciwko swoim narządom. Są różne koncepcje dotyczące przyczyny, dlaczego nasz organizm nagle zaczyna produkować przeciwciała przeciwko de facto sobie, ale takie jak na przykład są przeciwciała przeciwjądrowe, możemy w takich panelach badań oznaczać sobie miana tych przeciwciał. No więc nie mamy konkretnej jednej przyczyny, istnieje wiele naukowych hipotez, natomiast nie ma jednej prostej odpowiedzi na to pytanie. W zależności od tego, co jest celem ataku przeciwciał, mamy różne choroby. Mamy na przykład chorobę Hashimoto, kiedy nasze przeciwciała i chorobę Gravesa, kiedy nasze przeciwciała atakują tarczycę. Mamy autoimmunologiczne zapalenia wątroby, celem jest wątroba, mamy problemy stawowe, mamy zapalenia mięśni, mamy problemy hematologiczne, na przykład niedokrwistości albo małopłytkowości uwarunkowane autoimmunologicznie. Mamy choroby tkanki łącznej, z którymi licznymi tymi chorobami walczą dzielnie nasi reumatolodzy. I mamy wiele, wiele innych, łącznie z autoimmunologicznym uwarunkowanym łysieniem. Mamy zmiany skórne. Naprawdę jest to olbrzymia grupa schorzeń, które wcale nie tak łatwo się też diagnozują. Mamy kryteria, ale czasami nasi pacjenci nie pasują <laughs> do formalnych kryteriów rozpoznania pewnych schorzeń. No i nie wszystkie przeciwciała tak naprawdę jesteśmy w stanie u człowieka zbadać, zidentyfikować.
Jak widzicie, tych objawów może być również bardzo, bardzo wiele. Choroby autoimmunologiczne powodują pogorszenie naszego funkcjonowania, obniżają jakość naszego życia, ale niestety powodują również ciężkie powikłania narządowe. Powikłania schorzeń autoimmunologicznych istotnie skracają nasze życie, no więc jest to temat jak najbardziej poważny. Dodatkowo większość schorzeń autoimmunologicznych jest w zakresie terapii klasyfikowana jako schorzenia przewlekłe, czyli najczęściej nie mówimy tu o wyleczeniu, tylko mówimy o wyciszaniu procesu autoimmunologicznego. Jednym słowem, żyjemy z tą chorobą, tylko staramy się wyciszać ją, tak aby nie dochodziło do istotnego uszkadzania naszych tkanek i aby minimalizować ryzyko powikłań. No, trochę to brzmi smutno, prawda? Aby wyciszać proces autoimmunologiczny, najczęściej stosujemy leki przeciwzapalne, leki immunosupresyjne. Mamy tutaj sterydy, metotreksat, starsze lub nowsze typowe leki immunosupresyjne. Mamy też nowe generacje leków, tak zwane leki biologiczne, których budowa jest oparta o przeciwciała. Wymieniam tutaj liczne grupy leków, natomiast to, co musimy wiedzieć, to jedna podstawowa zasada, że manipulowanie i regulowanie farmakologiczne naszego układu immunologicznego zawsze jest związane z licznymi działaniami niepożądanymi i ryzykami również związanymi z samą terapią. Podsumowując, mamy chorobę z jednej strony autoimmunologiczną, która jest chorobą przewlekłą, powoduje konsekwencje zdrowotne dla nas, no i przewlekłe leczenie tej choroby autoimmunologicznej niestety też powoduje określone działania niepożądane i ryzyka. Jak zatem moglibyśmy sobie jeszcze pomóc w chorobie autoimmunologicznej w sposób bardziej naturalny, w sposób związany z modyfikacją naszego stylu życia? No i to będzie właśnie tematem dzisiejszego podcastu. Oczywiście ci, którzy już mnie znają, domyślają się, że głównym filarem tej profilaktycznej i terapeutycznej zmiany stylu życia będzie zmiana tego, co na co dzień zjadamy. W tym aspekcie okazuje się bardzo skuteczna, oczywiście nieprzetworzona dieta roślinna, opierając się na pracy przeglądowej opublikowanej w 2017 roku oraz wynikach wciąż trwających badań grupy naukowej zgromadzonej wokół Neila Barnarda, nieprzetworzona dieta roślinna wraz z podażą wielonienasyconych kwasów tłuszczowych jest optymalną drogą, aby zapobiegać, ale również leczyć choroby reumatoidalne i autoimmunologiczne.
Zapamiętałem bardzo ciekawe zdanie dr Hany Kelowej. To jest taka Czeszka, która właśnie jest jednym z głównych badaczy w grupie Barnarda. I pani doktor komentowała wyniki wstępnej fazy badań na pacjentach przede wszystkim z reumatoidalnym zapaleniem stawów. Powiedziała ona, że co do istoty, po przejściu na nieprzetworzoną dietę roślinną, oczywiście realizowaną według specjalnego protokołu w ramach tego projektu badawczego, zatem po przejściu na tę dietę generalnie każdy z pacjentów z rozpoznanym wcześniej reumatoidalnym zapaleniem stawów i cierpiący na dolegliwości stawowe spowodowane tą chorobą, każdy z tych pacjentów podawał poprawę funkcjonalną. Była ona różnie wyrażona co do stopnia tej poprawy, ale najciekawsze jest to, że każdy bez wyjątku pacjent poprawiał się po zmianie diety. Również wnioski z prac przeglądowych podsumowujące całość dorobku naukowego opublikowanego do 2017 roku dotyczącego roli diety w profilaktyce, ale również leczeniu, czy nazwiemy to wspomaganiu leczenia chorób autoimmunologicznych, są takie, że powinniśmy przede wszystkim edukować naszych pacjentów w zakresie tego, jak duże korzyści mogą oni odnieść, jeżeli będą potrafili wyeliminować pewne pokarmy ze swojej diety i optymalnie przejść na nieprzetworzoną dietę roślinną. Korzyści te dotyczą zapobiegania oczywiście wystąpieniu choroby. Efekt ten jest najbardziej oczywiście pożądany. To chcielibyśmy uzyskiwać. Najlepiej jest działać, zanim wystąpi problem. Po co gasić pożar, jeżeli można po prostu do tego pożaru nie dopuszczać. Jeżeli występują już objawy, to możemy zmniejszać ich intensywność, o czym przed chwilą mówiłem, cytując dr Kaelową. Dzięki przeciwzapalnemu działaniu tego typu diet możemy zmniejszać intensywność odpowiedzi zapalnej i autoimmunologicznej przeciwko naszym własnym tkankom. Naukowcy podkreślają, że nie chodzi w tym zagadnieniu o aspekt ekonomiczny. Nie mamy problemu z tym, że pacjentów nie stać jest na te proste składniki spożywcze, które mogą i powinny pojawiać się na ich stołach. Oczywiście w przeciwieństwie na przykład do kosztujących setki i tysiące złotych nowych preparatów, na przykład biologicznych, stosowanych w leczeniu schorzeń autoimmunologicznych. Naprawdę pietruszka jest dużo tańsza. Tak więc nie o pieniądze tutaj chodzi, chodzi tu głównie o świadomość naszych pacjentów i wiedzę, jakie korzyści mogliby odnosić. W opinii naukowców, podsumowując te zebrane dane, Idealne posiłki powinny zawierać olbrzymią ilość warzyw, przede wszystkim warzyw zielonolistnych i warzyw krzyżowych. Co więcej, większość tych warzyw powinna być spożywana na surowo. Powinniśmy spożywać bardzo dużą ilość naturalnych przypraw, takich jak kurkuma, imbir, oregano, bazylia, no ale <laughs> wszystkich tutaj nie da się po prostu wymienić. Jest ich bardzo wiele. Czyli stosujemy wiele ziołowych, korzennych przypraw. Powinniśmy spożywać również dużą ilość świeżych owoców. Z drugiej strony musimy unikać jedzenia przetworzonego, solonego, do którego dodajemy barwniki, konserwanty, które masowo dosładzamy. Powinniśmy wykluczać wszystkie tłuszcze skoncentrowane z diety. Wreszcie powinniśmy wykluczać <laughs> przede wszystkim pokarmy pochodzenia zwierzęcego, jeżeli mamy działać przeciwzapalnie. Na takiej diecie oczywiście trzeba suplementować witaminę B12 i witaminę D3, która w tej podgrupie pacjentów ta suplementacja wykazuje korzyści. Myślę, że teraz czas na fajną historię z życia wziętą. Będzie to historia amerykańskiej lekarki specjalizującej się w zapobieganiu i leczeniu właśnie zawodowo. Ona się tym zajmuje właśnie schorzeń autoimmunologicznych. Historia jest o tyle ciekawa, że sama pani doktor w wieku nastoletnim chorowała na toczeń rumieniowaty układowy. I mówię tutaj o pani doktor Brooke Goldner. Jako powikłanie tocznia dr Goldner borykała się z ciężką niewydolnością nerek i rozpoznano u niej dwa udary, kiedy była w wieku 16 lat, czyli nastoletnia dziewczynka z ciężką niewydolnością nerek na tle tocznia i dwa udary, na szczęście bez niedowładów, ale obrazowe i neurologiczne potwierdzone udary mózgu. Toczeń jest to bardzo zdradziecka choroba powodująca dolegliwości i objawy ze strony skóry, ze strony naszych stawów, powodująca powikłania nerkowe, naczyniowe, powikłania hematologiczne. Oczywiście z mojej kardiologicznej działki obecność tocznia, ale jakiejkolwiek innej choroby autoimmunologicznej przyspiesza proces miażdżycowy, ponieważ każdy podtrzymujący się proces zapalny w naszym organizmie będzie przyspieszał i napędzał proces miażdżycowy. Poza tym toczeń może dawać objawy ze strony przewodu pokarmowego, może powodować zaburzenia psychiczne i może znacznie zwiększać ryzyko poronień. Wracając do historii pani doktor Brooke Goldner, oczywiście stosowano u niej wszystkie dostępne metody leczenia tocznia. Pomimo tego objawy choroby i jej powikłania były ciężkie i potencjalnie oczywiście zagrażające jej życiu. I właśnie dr Brooke Goldner sama osobiście jest przykładem tego, że możliwe jest wyleczenie się z tej ciężkiej autoimmunologicznej choroby, jaką jest toczeń. Co więcej, po wyleczeniu siebie z tocznia ukończyła studia medyczne i zawodowo zajmuje się przede wszystkim leczeniem tej właśnie grupy pacjentów, pacjentów z chorobami autoimmunologicznymi. Co zatem zrobiła pani doktor Goldner? Co rzeczywiście pozwoliło jej wyjść poza ramy definicji klinicznej remisji tej autoimmunologicznej choroby? Otóż pani doktor zdecydowała się zmienić swoją dietę i przeszła na nieprzetworzoną dietę roślinną, a swój protokół diety nazwała roślinną dietą hyperodżywczą dedykowaną leczeniu tocznia, po angielsku Hyper Nourishing Protocol for Lupus Recovery. Będąc wciąż na tym samym leczeniu farmakologicznym, po przejściu na tą dietę roślinną, pani doktor zauważyła, że ustępowały jej dolegliwości stawowe, przestały nękać ją napady migrenowych bólów głowy, zniknęły objawy przewlekłego zmęczenia i stopniowo właściwie zanikały wszystkie związane z chorobą podstawową objawy. Po 12 latach życia z chorobą przestała odczuwać jej objawy, a w wykonanych badaniach laboratoryjnych miana przeciwciał przeciwjądrowych po raz pierwszy od 12 lat były w granicach normy. Co więcej, pani doktor wykonuje sobie okresowe badania oczywiście i w ciągu ostatnich 15 lat od momentu ustąpienia objawów choroby nie miała ani razu podwyższonego miana przeciwciał. W ostatnich 15 latach ani razu nie znaleziono w jej próbkach moczu białka, które wcześniej było systematycznie tam stwierdzane. Parametry funkcji nerek są obecnie u niej prawidłowe. Parametry morfologii krwi i krzepnięcia są również prawidłowe. Co więcej, w ciągu tych 15 lat pani doktor bez powikłań ginekologiczno-położniczych urodziła dwójkę zdrowych dzieci. Brooke Goldner jest autorką kilku bardzo dobrze sprzedających się na świecie książek poświęconych temu zagadnieniu, takich jak Goodbye Lupus, czyli Żegnaj Toczniu, oraz Goodbye Autoimmune Diseases. Niestety chyba te książki nie były przetłumaczone na język polski. Tak jak powiedziałem, choroby reumatoidalne, choroby autoimmunologiczne mają bardzo wiele różnych masek. Dają przeróżne objawy, od ciężkich powikłań, takich jak udary, krańcowa niewydolność nerek, do można powiedzieć objawów kosmetycznych, takich jak utrata włosów, czyli łysienie, takie jak zmiany dermatologiczne. Choroby te dotyczą albo mogą dotyczyć całego naszego organizmu. I okazuje się, że albo nie zwracamy dostatecznej uwagi, albo niepotrzebnie nie doceniamy właściwej modyfikacji naszego stylu życia w zapobieganiu, ale również leczeniu tych chorób. U części naszych pacjentów nigdy nie doszłoby do rozpoznania tego typu chorób, gdybyśmy wiedzieli, jak właściwie się odżywiać. A u tych, których już leczymy z powodu tych chorób, mamy szansę na dużo większą skuteczność i jak się okazuje, nawet na wyleczenie choroby.
Jeżeli zainteresował Was temat schorzeń autoimmunologicznych i reumatoidalnych w aspekcie stosowania skutecznych schematów leczenia dietetycznego, to zapraszam Was do kontynuacji tego podcastu w części premium, w części klubowej, gdzie omówię bardziej szczegółowo zalecenia dotyczące wspomnianego protokołu hyperodżywczej diety stosowanej w schorzeniach autoimmunologicznych opracowanych przez dr Brooke Goldner. Dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że ten temat Was zainteresował i zapraszam Was na kolejny podcast za tydzień.
Dziękuję Wam, wszyscy moi zawałowcy, za czas poświęcony na wysłuchanie tego podcastu. Wszystkim zainteresowanym przypominam, że więcej treści, więcej szczegółów, praktyczne porady oraz rozwiązania Waszych problemów i odpowiedzi na Wasze pytania znajdziecie w moich podcastach premium publikowanych w ramach mojego klubu zdrowia. Na mojej stronie www.tomaszjezewski.pl kliknijcie przycisk Klub Zdrowia i wejdźcie na próbę za darmo na 7 dni. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.